Witajcie kochani w kolejnym przekazie od Waszych przewodników duchowych. Słuchajcie, dzisiaj chyba będzie nietypowo, bo y, cały czas chodzi mi po głowie zdanie, co idzie w Twoją stronę. I najwyraźniej dzisiaj to będzie motyw przewodni dzisiejszego czytania. Tutaj z technicznych trochę rzeczy chcę powiedzieć, że nie ma czegoś takiego jak przewidywanie przyszłości. Jest wgląd na chwilę obecną, czyli potencjał, który macie, żeby się spełnił z tego punktu, w którym jesteście teraz. I to jest, to jest taka e, gwiazdka. Natomiast mm, no dzisiaj, dzisiaj bardzo e, to zdanie, co idzie w Twoją stronę, e, mi wibruje, więc e, po prostu to będzie motyw przewodni dzisiejszego czytania. Z, z, z zaznaczeniem, z tą gwiazdką, o której przed chwilą powiedziałam. No, ale to przewodnicy mówią, więc jedziemy. Wybierzcie sobie piórko. To jest grupa pierwsza, grupa druga, grupa trzecia. I wybierzcie to, które Was przyciąga. Jeżeli przyciąga Was jedno, to weźcie jedno. Jeśli dwa, to dwa, a jeśli wszystkie, to wysłuchajcie wszystkich. No i co? Lecimy. Grupa pierwsza, grupa druga, grupa trzecia. Witaj, grupo pierwsza. Wybraliście to piórko i tutaj jest dla Was przekaz. Czuję, żeby to przesunąć tutaj i dobra. Zawibrowały mi dzisiaj dwie talie tylko. Zaraz zobaczymy, co chcą Wam powiedzieć. Karta Matczynej Miłości. Matczyna miłość wyjdzie na pierwszy plan. Zawsze kochaj bezwarunkowo. Pozytywna energia. Otaczaj się pozytywnymi ludźmi i unikaj i sytuacjami, a unikaj negatywności. Oraz indyk. Mm. Uhonoruj swój czas zbiorów. Mhm. Zaof- zaoferuj Twoje talenty i błogosławieństwa jako usługę dla większego dobra. Okej, słuchajcie, to jest turbo.
Czuję, że przychodzi do Was oczyszczenie i z tym oczyszczeniem idzie uzdrowienie, a z tym uzdrowieniem idzie odblokowanie pewnych blokad, które trzymają Was trochę w takich kleszczach, nie wiem czy niepewności, ale no na pewno trzymają Was przed podjęciem kroku, który, który Was ciągnie. I teraz to, co dzisiaj Wam przewodnicy mówią, co idzie w Twoją stronę, no właśnie wyjście z tych kleszczy, tylko um, to, co mówi ta karta. Uważaj na słowa, otaczaj się tymi ludźmi, którzy są dla Ciebie inspirujący, a jeżeli są osoby w Twoim otoczeniu, które mówią Ci, nie, tam gdzie Ty, co Ty sobie, ile to trzeba zrobić, egzaminy, certyfikaty, daj sobie spokój. Wiecie, te takie, te osoby, które same w życiu ym, osiągnęły swoje minimum i uważają, że cała reszta świata też ma iść na poziomie minimum, tylko dlatego, że oni nie poszli wyżej. E, odetnijcie takich ludzi. E, po, powiedzcie im, bardzo Wam dziękuję <laughs> za Wasze opinie, rady, ale ja i tak zrobię to, co uważam, że jest dobre dla mnie. I wiecie, nie na zasadzie chirurgicznego cięcia i wyrzucenia do śmieci takich osób. Oczywiście zróbcie jak chcecie, tak? Ale to, co, do czego Was namawiają przewodnicy, namawiają to może złe słowo, to wysłanie miłości takim osobom i nie słuchanie ich opinii po prostu. Powiedzenie, dobrze, dziękuję Ci za, dziękuję Ci bardzo, ja, ale ja wiem, co robić. I na spokojnie, z absolutną wiarą w siebie, z pewnością, że jesteście i zaufaniem, że jesteście absolutnie otoczeni miłością, wsparciem, przytuleniem. Niech Wam to płynie. Idźcie i wiecie, bardzo ciekawą rzecz mi pokazują i to jest moment, którą, który Wasi przewodnicy chcieliby, żebyście sobie przypomnieli. Jeżeli nie na poziomie takiej pamięci świadomej, to y, może sobie wyobraźcie siebie y, w, w takim momencie życia, gdzie jesteście jeszcze raczkującymi y, dzieciaczkami. Kto nie raczkował, to też <laughs> to, to nie jest wykluczony z tego grona i z tej wizji, absolutnie. Przypomnijcie sobie ten moment, gdzie y, raczkujecie, stoicie przy mebelkach i puszczacie się, żeby samodzielnie zrobić pierwsze kroki.
I robicie kilka kroków, pach na pupę, ale wstajecie i idziecie dalej. I wiecie, wtedy wam nikt nie mówił, nie no daj spokój, ile to wysiłku trzeba, żeby nauczyć się chodzić. Jejku, dziecko, ty sobie odpuść. Ile to wysiłku, ile razy już ci się powinęła noga, ile razy straciłeś równowagę. No, czy ktoś wam wtedy kiedyś tak mówił? Czy wy sobie pomyśleliście wtedy, o nie, trzy kroki, upadłem po trzech krokach, yy, ojej, nie, no ktoś tam idzie, tak, no ci dorośli wokół mnie chodzą, ale gdzie, to chyba nie dla mnie. No nie. I wiecie, yy, trochę chyba zapomnieliście o tym, że możecie. I ludzie naokoło, nie wiem czy ludzie, czy jedna osoba, w każdym razie jakieś głosy naokoło wam mówiły, nie, no nie, nie dasz rady. Weź, ile to się trzeba, daj spokój, gdzie ty się zajmij życiem. No nie. I teraz wasi przewodnicy chcą wam powiedzieć, co jest przed wami, ano to, że biegacie. Nie, że tylko chodzicie, ale że biegacie. I miejcie tą wizję, miejcie tą pamięć w sobie o was samych. I niech każdy krok, który zrobicie, prowadzi was do tego, do czego chcecie, do waszego celu. I teraz ym, mam taką klauzulę, że jeżeli ym, są osoby, chyba ktoś jest, skoro to mi się bardzo mocno objawiło tutaj, jeżeli jest wśród was osoba, która nie chodzi fizycznie, bo jest z jakiegokolwiek powodu unieruchomiona, to kochanie, do Ciebie teraz mówię, możesz wstać, możesz to przezwyciężyć, możesz to odparaliżować. I dosłownie takie słowo czuję. Odparaliżować. Czy na poziomie psychiczno-emocjonalnym, może ktoś z Was jest sparaliżowany. Mówię bardzo symbolicznie teraz. I po prostu nie jest w stanie zrobić kroku, to też możesz to odparaliżować. Na każdym poziomie możecie to odparaliżować i na każdym poziomie każdy z Was macie to przed sobą, po prostu. Do tego, do tego idziecie, tylko zróbcie pracę na bardzo świadomym poziomie.
Chyba nadużywałam tutaj słowa bardzo, nie wiem, bo nie <laughs> słyszałam, co mówię. I jeszcze jedno zdanie, jeszcze jedna rzecz, która jest bardzo ważna. To, do czego dążycie, ten cel otworzy Wam drogę do kolejnych, jakkolwiek to zabrzmi, otworzy drogę do kolejnych drzwi, ale to będzie kolejny etap, który mm, będzie czymś więcej niż tylko zarabianiem na chleb, tak powiedzieli. Że to będzie to, do czego dążycie i to, co osiągnięcie tego celu Wam otworzy dalej, będzie miało dużo wyższy cel niż samo przetrwanie. I wspaniale. Kochani, bardzo Was mocno przytulam, bardzo mocno trzymam za Was kciuki i z wdzięcznością za Was, za Wasze skrzydła, za Wasze komentarze, lajki, wirtualne kawki, subskrypcje i za to, że jesteście. Gdybyście mieli ochotę um, umówić się na indywidualną sesję i rozmowę z Waszymi przewodnikami duchowymi, to zapraszam. Mail do mnie jest w opisie filmu. I do dzieła. Buziaki mocne i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa. Witaj, grupo druga. Wybraliście to piórko i tutaj jest dla Was przekaz od Waszych przewodników. Karta oczyszczenia. Nadchodzi oczyszczenie i uzdrowienie na wszystkich polach. I ta karta wyleciała, <laughs> uzdrawiające serce. Jejku, cudownie. Budzi się w Was wasza pierwotna mądrość. I naszykuj się, po prostu przygotuj się na odrodzenie. Słuchajcie, na jakimkolwiek polu, w jakimkolwiek wymiarze to będzie dla Was działało, ale wasi przewodnicy mówią bardzo, bardzo wyraźnie. Uzdrowienie. Archanioł Rafael jest tutaj z nami i mówi, żebyście, żebyście się do niego zwracali. Każdy z Was indywidualnie. Rafael jest niebiańskim uzdrowicielem. On tak emanuje takim zielono-szmaragdowym, szmaragdowo-zielonym światłem. I wiecie, jak macie jakikolwiek problem, gdziekolwiek Was boli i czy to boli Was na poziomie umysłu, czy ciała, czy ducha, po prostu zwróćcie się do Rafaela. A on natychmiast przy, <laughs> przyleci i przyłoży Wam aloesowy plasterek ze swojej zielonej energii. Tylko do niego mówcie. Pamiętajcie o etykiecie. Zawsze z szacunkiem, zawsze proszę Cię, Rafaelu, o to i o to. Wdzięczności, dziękuję. Cudownie, że jesteś. To, to, to jest jakby kodeks, który <laughs> obowiązuje w porozumiewaniu się z aniołami i im, oni się oczywiście nie obrażą na Was, jeżeli to pominiecie, ale pominiecie, ale no, rosną im od tego skrzydła po prostu. Kochani, czuję, znaczy powiedziałam, że cokolwiek Was boli na poziomie umysłu, ciała, ciała i ducha, i to jest ból świadomy, tak? Taki uświadomiony, że wiecie, że gdzieś Was tam uwiera. Natomiast pamiętajcie, że jesteście połączeni, że to wszystko jest połączone. I to, co wibruje w ciele, to, co Wam wywala w ciele, to jest to, co boli Was w emocjach. Gdzie zgięty kark nie boli od, od zgiętego karku, tylko od nadmiaru ciężaru, który na tych barkach niesiecie. Albo od tego, że już nie możecie dłużej zginać tego karku w pokorze i bić pokłonów przed kimś. Tu to jest, to nie jest magia, to jest psychosomatyka. Ale przychodzi do Was teraz, właściwie nastaje, tak, tak Rafael powiedział, że teraz nastaje czas absolutnej transformacji i uzdrowienia. I nawet jeżeli jest to kwestia relacyjna, że ktoś tam coś, jakaś relacja nie, nie idzie albo, albo właśnie jest toksyczna dla Was, to to mówi o Was, więc przyjrzyjcie się sobie w tej relacji, kim jesteście, jak się zachowujecie, co Wam to pokazuje o Was. Może niemoc, może zamrożenie, może strach, a może agresję, może nadmiarową złość. I jeżeli tylko dotkniecie tego tematu w sobie, to uzdrowienie i takie rozpuszczenie, rozluźnienie przyjdzie bardzo szybko. No i kochani, no bardzo trzymam za Was kciuki. Niech Wam będzie jak najpiękniej, bądźcie jak najszczęśliwsi, jak najzdrowsi na każdym poziomie.
Pamiętajcie, wszystko jest ze sobą połączone. Rafael jeszcze powiedział, żebyście dużo przebywali w naturze i żebyście dużo chodzili na bosaka po ziemi. Uziemianie jest bardzo ważne i bardzo dobrze robi, zwłaszcza na czakrę korzenia, na dolną czakrę. A o czym jest dolna czakra? Dolna czakra jest o przetrwaniu, o granicach, o zaznaczeniu siebie w świecie, o pewności siebie. Trochę sakralne też jest o tym, ale dużo, dużo z takiego poczucia własnej wartości i pewności siebie jest też czakrze podstawy. Może to są tematy, które są Wam bliskie, bo właśnie potrzebują uzdrowienia, więc czakra podstawy generalnie jest u Was do, do energetyzowania, odblokowania. Gdybyście chcieli przeskanować czakry, to można to zrobić na sesji indywidualnej. Zapraszam Was bardzo. Kontakt do mnie jest w opisie filmu. Możemy to zrobić jak najbardziej. I wtedy, no wtedy dużo więcej informacji jest, bo to jest indywidualna sesja. Ale dla Was, przy Was, dzisiaj, o Was jest Arf- Rafael, Archanioł Rafael i czakra podstawy. To są dwa dominujące tematy, które um, pamiętajcie, one się pokazują tutaj dlatego, znaczy one się pokazują, <laughs> Rafael się tu pokazuje, bo chce Wam pomóc. Um, to jest dlatego, że płyniecie w kierunku uzdrowienia tych tematów. I to jest wspaniałe i tego Wam życzę. Buziaki mocne i do następnego czytania. Pa, pa. Witaj grupo trzecia. Wybraliście to piórko i tutaj jest dla Was przekaz. Karta transformacji. Zmierzysz się ze swoim cieniem, aby przetransformować go w światło. Przyjaźń. Umów się na dzień zabawy z jednym lub kilkoma przyjaciółmi. Nowy wzrost i potencjał na horyzoncie. Wyciągnij rękę i weź to jako swoje. Słuchajcie, mega ważna rzecz. Jeżeli, jeżeli zastanawialiście się między pier-, piórkiem drugim a tym, to drugie piórko, oczywiście zapraszam, żebyście sobie odsłuchali, jest o uzdrowieniu. Wy jesteście o transformacji. One idą w parze bardzo. E, natomiast to, co mi się jeszcze pokazało, to jest runa Tiwaz.
Runa Tiwaz odpowiada literce T. Gdybyście mieli ochotę sobie rozszerzyć jeszcze bardziej ten przekaz, to poczytajcie o tym, o tej runie, bo i może będzie Was teraz wspierać, bo ona mi się bardzo mocno pokazuje. Transformacja, słuchajcie, no tylko to, to jest ważne, żebyście wiedzieli. I to jest ważna informacja dla dzisiaj, dla Was. Wasza transformacja ma jakby będzie odbywać się i odbywa się, bo ja czuję, że to już jest zaczęty proces, że to się rozkręci, ale że proces jest zaczęty. Stanięcie z sobą, twarzą w twarz, ze swoją ciemną stroną. To znaczy, że niektórzy z Was mogą mieć na przykład totalnego doła. Możecie, y, może jakaś jedna pojedyncza sytuacja po prostu wyciąć Was z Waszej wibracji takiej wysokiej. Tak, normalnie jesteście uśmiechniętą, pewną siebie osobą i nagle jest jedna sytuacja, która <laughs> po prostu kosi. Padacie na kolana, leżycie na plecach za chwilę i, i po prostu nie wiecie, jak się podnieść. Możecie, może doświadczyliście czegoś takiego właśnie, a może płyniecie w tym, może właśnie tego doświadczacie, ale kochani, pamiętajcie, to jest mega ważny czas i wiem, że um, usłyszenie słów, y, jak człowiek leży po prostu <laughs> przygnieciony do podłogi, bo nawet grawitacja y, zdaje się działać czterysta razy bardziej. I jedyne, co ma ochotę, to po prostu nawrzeszczeć na wszechświat i pokazać dwa faki, powiedzieć brzydkie słowa. Nie chcę ich używać tutaj, ale wiecie, no jedyne co to inwektywy przychodzą na myśl. I ostatnią rzeczą, którą <laughs> chcecie usłyszeć, jest: słuchaj, to jest o tobie, to jest do przetransformowania, to jest lekcja, yy, zastanów się nad sobą. Wiecie, w tym momencie jedyne, co człowiek ma ochotę zrobić, to powiedzieć osobie, która mówi te słowa, wiesz co, zawiń sobie te słowa i całą swoją psychologię w taki bardzo duży, gruby czopek i wsadź sobie per rectum, bo dla mnie teraz właśnie tam jest miejsce takich wyświechtanych kawałeczków. I tak, i macie do tego prawo, jak najbardziej. I cudownie. I jak chcecie, to sobie tak mówcie. Um, może, może pokrzyczcie w poduszkę, może płaczcie przez północy i dajcie sobie pobyć, potaplajcie się w tym po prostu. A potem weźcie głęboki wdech I zróbcie dwukrotnie dłuższy wydech i powiedzcie sobie, dobra, zmierzę się z tym. Po prostu. I to będzie moment uwolnienia. W momencie, kiedy nie będziecie walczyć z, ani ze smutkiem, <laughs> ani z tym wkurzeniem, e, tylko dacie sobie, sobie, dacie sobie, sobie, dacie sobie czas, żeby się w tym potaplać, bo, bo czasami tak trzeba. Po prostu. Czasami to jest właśnie lecznicze. A potem dojdziecie do punktu, w którym odkryjecie w sobie złość i skanalizujecie tą złość. Zastanówcie się, na co jesteście źli i na kogo. I jeżeli, to, to jest bardzo dobry taki tandem. Najpierw złość, złość potrzebuje ruchu, ona kierunkuje jakby w stronę ruchu, więc najpierw wybiegajcie to, pokopcie pufę albo pufa w niektórych regionach Polski. Pokrzyczcie w poduszkę, podrzyjcie kartkę albo zróbcie kulę z kartki, kulkę z kartki i rzucajcie tym w ścianę. Lepiej kulką z kartki niż talerzem. Ale w, albo wywrzeszczcie gdzieś pod pociągiem na przykład, yy, albo w sensie w miejscu, gdzie przejeżdżają pociągi, jest głośno i to jest dobre miejsce na krzyczenie. Albo w poduszkę pod kołdrą, ale wywrzeszczcie się. I jak poczujecie, że fizycznie ta złość została spuszczona, to napiszcie listy do osoby, która na przykład Wam tę złość zaindykowała. Albo jak chcecie, to napiszcie list do wszechświata <laughs> i powiedzcie, że macie tego przecinek K, wielokropek, przecinek, dosyć. Um, I jak, jak już to puścicie, jak ta złość y, z Was wyparuje, to wtedy się nad sobą dopiero zastanówcie. Jeżeli to jest smutek, to zadajcie sobie pytanie, jaką ja żałobę przeżywam właśnie? Co ja teraz, co, co, co straciłem, straciłam? Za czym jest ta żałoba? I to może być coś bardzo fizycznego, a coś, to może być coś emocjonalnego. To może być nawet strata poczucia bezpieczeństwa albo strata poczucia celu w życiu. I przytulcie się w tym i powiedzcie, dobrze, na chwilę to straciłam z oczu, ale zaraz y, się pocieszę i zaraz będzie nowy świt. I tym nowym świtem znowu będzie stanięcie przed sobą twarzą w twarz i powiedzenie, okej, a co się takiego zadziało, że ja ten cel w życiu straciłam.
I to y, będzie, wiecie, o tyle ważne, szczerość y, przed sobą y, będzie tutaj y, odgrywała najważniejszą rolę. Bo jeżeli, bo czasami, wiecie, możecie dojść do trudnych wniosków, <laughs> możecie powiedzieć, kurczę, no to było okrucieństwo z mojej strony. Po prostu to z mojej strony to jest y, świństwo. I wiecie, ego tutaj bardzo ładnie może zadziałać i powiedzieć, ale nie, no co ty? I pierdylion usprawiedliwień na to, to jednak nie było świństwo, to było asertywne zachowanie. Dobrze, weźcie ten wniosek, a potem wróćcie do tego słowa świństwo. Szczerość przed sobą jest tutaj kluczowa. I jeżeli tylko dacie sobie tę szansę na taką szczerą, mocną autoanalizę, to kochani, przed Wami wspaniały czas. Wspaniały czas właśnie wyjścia z tego impasu i wejścia w bardzo pozytywny, radosny i bardzo, poczekajcie, słyszę słowo konstruktywny czas, ale ten konstruktywny jest taki rozwojowy. O, tak, konstruktywny slash rozwojowy. I super, i tego Wam życzę. I pamiętajcie, że to jest światełko w tym tunelu. I być może na chwilę obecną wydaje Wam się, że tunel jest ciemny i bardzo długi, a to światełko to nie jest koniec, tylko reflektory nadjeżdżającego metra. To nie, to nie jest metro, <laughs> ono na Was nie jedzie. To jest światełko, koniec tunelu to jest. Także idźcie, to jest klasyczne zdanie, idź w stronę światła. <laughs> Ale spokojnie, spokojnie dojdziecie tam. I wasi przewodnicy wam to dzisiaj mówią i wasi przewodnicy mówią wam, nie powiemy ci przetransformuj, nie powiemy ci, e, niech ta lekcja, niech to będzie dla ciebie lekcją, kto jest twoim nauczycielem. Nie, bo to nie jest moment na to. To jest moment na to, że, w którym oni mówią, no to weź tą złość i ją wywal z siebie. To weź ten smutek, który, który tak wpłakujesz w szmatkę i ją po prostu wyżmij, a potem zastanów się, co to była za lekcja.
No właśnie. Kochani, ja Was bardzo wspieram. Bardzo mocno wa-, Was przytulam. Wiem, że ten czas, który jest dla Was w tym momencie, albo który, z którego wychodzicie, albo w którym jesteście nadal rozpłaszczeni, ym, jest po prostu ciężki i przygniatający. I ja Wam wysyłam mnóstwo miłości i mnóstwo wsparcia. Gdybyście chcieli, e, porozmawiać z przewodnikami tak jeden na jeden, to zapraszam Was na sesję indywidualną. I pamiętajcie, to jest czas, który minie. To minie. I jeżeli to zdanie miałoby być takim promyczkiem, którego się możecie przytrzymać, to Wam właśnie je daję i przytrzymujcie się. I nawet z tym zdaniem idźcie przez ten tunel do końca, do wyjścia, bo światełko jest. Buziaki mocne i życzę Wam, żeby to... Um, nie chodzi o to, żeby ten czas szybko minął, bo on minie adekwatnie do tego, jak Wy sobie z tym będziecie radzić. Więc życzę Wam, żebyście sobie owocnie z tym poradzili i wtedy to szybko minie. Buziaki mocne i do następnego czytania. Pa, pa.